Siemaneczko ziomale, witajcie na moim kanale. Tak się kiedyś witałem bardzo często na moich filmikach, możecie sobie zobaczyć na jakieś poprzednie filmy. Coś niesamowitego. Teraz dopiero tak wracam do nagrywania filmów. To jest taki drugi film, który nagrałem w sumie pod rząd od razu. Także zobacz koniecznie też poprzedni. W tym filmie chciałem Ci powiedzieć o tym, na czym powinieneś się skupić, gdy zaczynasz swój biznes online. O, tak najprościej można to chyba ująć, nie? Na czym powinieneś się skupić, dopiero zaczynając swój biznes online. I przejdę od razu do konkretów w sumie, nie? Ja uważam, że gdy zaczynasz dopiero swój biznes online, jeszcze na tym nie zarabiasz, załóżmy, że to jest branża usługowa, nie? Czyli stworzenie stron, marketing, prowadzenie social media, co tam może być, pozycjonowanie jeszcze, jakiś montaż filmów, robienie grafik i tym podobne rzeczy, copywriting. To pierwsze, na czym powinieneś się skupić i co powinno być twoim priorytetem, to nie to, żeby perfekcyjnie umieć wykonywać swoją pracę, tylko żeby pozyskać przede wszystkim pierwszego klienta, bo ty będziesz wzrastał nie wtedy, kiedy będziesz miał tyle wiedzy a propos konkretnej jakiejś tutaj swojej dziedziny, tylko ty będziesz wzrastać wtedy, kiedy będziesz też zarabiać i dostarczał swoim klientom wartość, dzięki czemu też będziesz pomagał im rozwijać ich biznes, co nie, czy bądź jakieś ich problemy. I dzięki temu, że będziesz mógł od nich zbierać właśnie case study i rekomendacje, dzięki czemu będzie ci łatwiej pozyskać kolejnych klientów. Im tych klientów będziesz mieć następująco więcej, coraz to więcej, co nie, z każdym miesiącem, to tym też będziesz chętniej chciał się rozwijać w swojej dziedzinie, nie? No bo jakbyś miał teraz przeczytać taką książkę, nie? O takiej grubości, nie? Na temat właśnie twojej branży, no to zakładam, że z początku nie za bardzo by ci się chciało to robić, nie? No bo jeszcze na tym nie zarabiasz w ogóle nic takiego. A gdy już będziesz mieć 3, 4, 5, 10, 20 klientów, to i wiadomo, nie od razu, tylko tak wiesz, z czasem to się będzie tak napędzało, to tym więcej będziesz musiał się rozwijać, tym bardziej będziesz musiał wzrastać, tym większym profesjonalistą będziesz musiał się stać, by tym klientom dostarczać jeszcze większą wartość i by samemu móc się rozwijać, czyli by móc właśnie swoje ceny tutaj zacząć podnosić, by móc dostarczać lepsze usługi i zbierać przede wszystkim też lepsze rekomendacje i przyjmować lepszych klientów, to też przede wszystkim, co nie? I właśnie gdy jesteś na początku swojej drogi dopiero, to pierwsze, na czym powinieneś się skupić, to właśnie to pozyskiwanie klientów, nie? Twoje umiejętności są ważne, to prawda. I powinieneś to, co chcesz jakby klientom dostarczać, umieć, nie? Ale nie musisz tego umieć do perfektu. Wystarczy, że umiesz to robić dobrze, że wiesz więcej z tego wszystkiego od klienta i umiesz mu dostarczyć jakąś konkretną usługę, bądź rozwiązać jakiś jego konkretny problem. Jeśli jesteś to w stanie już zrobić, to to, na czym powinieneś się skupić, to nie na tym, by swoją stronę dopieścić na maksa, nie? Żeby ona była tak dojebana, że wow, nie na tym, żeby mieć perfekcyjne social media, nie na tym, żeby swoją sprzedaż mieć na wyjebany poziom, nie? Że jesteś kotem od sprzedaży, tylko powinieneś skupić się na tym, by właśnie na wszystkich działaniach, które pozwolą ci pozyskać tego pierwszego klienta. No bo to jest po prostu dla mnie przynajmniej czynnik taki wzrostowy, nie? No bo jak masz tych klientów, no to zarabiasz, wzrastasz, musisz coraz większym profesjonalistą zacząć się stać.
Zacząć być po prostu, nie? O, może tak to mogę w sumie zakończyć. Także jeśli jest na początku, skup się na pozyskiwaniu klientów, na pozyskaniu pierwszego klienta i później kolejnych klientów, dostarczeniu im dużej wartości i po prostu usługi, którą oferujesz. No a później możesz skupić się właśnie już na innych dopiero obszarach, nie? Typu właśnie jakiś marketing, jakaś reklama, jakieś swoje ładne zdjęcia. Znaczy ładne zdjęcia proponuję, żebyś od samego początku w sumie sobie zrobił, no bo to jest mimo wszystko ważne. No to jest część pozyskiwania klienta tak naprawdę, nie? Ale właśnie jakieś jeszcze inne rzeczy typu co to może być, właśnie jakieś logo, nazwa firmy, wyjeb to wszystko totalnie, jakby nie skupiaj się na tym. Chcesz sobie stworzyć jakieś logo, super, stwórz sobie imię, nazwisko i kropka na końcu i będzie zajebiście, serio, nikt na to nawet nie patrzy. Skup się na tym, co da ci wzrost, skup się na tym, co pomoże ci rozwinąć po prostu tak skrzydła, nie? Wyjść z takiej skorupki. Żeby wyjść z takiej skorupki początkującego, potrzebujesz pierwszego klienta. Pozyskałeś go, ok, otwierasz tą skorupkę i idziesz teraz już w inne obszary, możesz rozwijać inne aspekty, niżeli tylko skupiać się na właśnie pozyskaniu tego pierwszego klienta, co nie? Na tej zasadzie. Także jeśli jest na początku swojej drogi, skup swoją energię tylko i wyłącznie na tym, to powinno być twoje zajęcie, które zajmuje 80% twojego dnia, twojego wolnego czasu. No i tyle. I pozyskasz go, wtedy pozyskasz pierwszego klienta, drugiego, trzeciego, dopiero wtedy otwórz się na właśnie może jakieś stworzenie swojego logo, może dopieszczenie swojej strony internetowej, jakaś nazwa firmy właśnie, jakieś kolory firmowe, żeby sobie wymyślić, nie? Ja gdy zaczynałem swój biznes właśnie online, gdy byłem na samym początku, właśnie skupiałem się na nazwie firmy, logo, kolorach, niżeli na samym pozyskaniu klienta, nie? To był dla mnie priorytet i chyba zajęło mi to miesiąc albo dwa, coś takiego, zanim dopiero zacząłem mieć full focus na właśnie pozyskanie swojego pierwszego, no dobra, nie pierwszego, ale pozyskanie po prostu odpowiedniej ilości klientów, by mnie to po prostu tak zadowalało i bym chciał tak z euforią wzrastać, tak to chyba możemy nazwać. No i to był błąd, dlatego daję Ci teraz wskazówkę, jak możesz tego wszystkiego uniknąć, zaoszczędzić miesiąc, dwa albo i więcej czasu. Wiem, że niektórzy nawet to pół roku potrafią robić, także jest grubo ogólnie, jeśli o to chodzi i chciałem tym filmem to troszeczkę, nie może zmienić cały świat tym, ale jeśli twój świat mogłem w jakiś sposób troszeczkę zmienić na lepsze, to jestem z tego już mega dumny i cieszę się, że mam możliwość po prostu tego robienia, nie? Także nie skupiaj się na wszystkim, skup się na tym, co da ci wzrost, skup się na swoim priorytecie, jednym priorytecie, maksymalnie dwóch i po prostu zacznij to robić. I z tym cię zostawiam. Strzałeczka, dzięki wielkie.